Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Bielo i dzisiaj kolejny poradnik. Tym razem jak postawić ksa, e, serwer, e, nie, jak postawić serwer na localhostie, czyli po prostu na swoim komputerze tworzyć strony internetowe za pomocą MySQL-a i takich typu pierdół. Na początek, wiadomo, mm, każdy mówi wyłączyć Skype'a, wyłączyć Skype'a. Niekoniecznie zawsze wyłączenie Skype'a pomaga. Czasami trzeba wejść w narzędzia, opcje, zaawansowane połączenie i tutaj odznaczyć użyj portów osiemdziesiąt oraz czterysta czterdzieści trzy jako alt-, alternatywnych dla połączeń przychodzących. To musimy odznaczyć. Teraz możemy wyłączyć Skype'a. Wyłącz Skype. Okej, dobra. Ale to nie wszystko. E, żeby zobaczyć, jaki mamy, e, czy coś nam blokuje porty, może nie inaczej, włączymy xamppa, żeby wam pokazać, o co chodzi. Bo niektórzy mają to samo. I tak, włączamy Apache, błąd, MySQL, wszystko ładnie chodzi. Ale ten Apache, co z nim zrobić? Wchodzimy w C M D, wyszukujemy, uruchamiamy jako administrator, wpisujemy netstats, e, stats, tak, A, B, nie, czekaj, netstat, stat, e, tak, e, A, myśl, e, myślnik A, myślnik B. I teraz tak, patrzymy, co nam blokuje port osiemdziesiąt. Port osiemdziesiąt gdzieś tutaj powinien być. Jeżeli u mnie nie będzie, ja już wiem, jaka jest u mnie przyczyna i nie muszę patrzeć. Aha, czyli u mnie tak, e, port, przeważnie to jest drugi port na tym, e, połączeniu. I tak, e, u mnie w tym przypadku port osiemdziesiąt jest otwarty, ale port czterysta czterdzieści trzy jest zamknięty. Żeby uruchomić Apache, jest potrzebny port osiemdziesiąt i czterysta czterdzieści trzy. W moim przypadku blokuje jakiś, e, proces P M B kropka exe, czyli wiemy, gdzie stoi przyczyna. To możemy zamknąć. Klikamy Ctrl Alt Delete, uruchom menedżera zadań i wyrus-, wyszukujemy proces P M B kropka exe. W moim przypadku jest jakiś Pando Media Booster. Zakończamy proces. Wchodzimy teraz w xampp Portable, xampp Control, Apache Start, MySQL Start. Jak widzimy, wszystko pięknie, ładnie działa. E, myślę, że pomogłem dla wielu osób, ponieważ sam się bujałem z tym, jak to zrobić, aż w końcu sam doszedłem do tego. Mam nadzieję, że komuś się podobało. E, poradnik wykonany dla R P G City kropka P L. Pozdrawiam. Zapomniałem powiedzieć, jak postawić stronę. E, przepraszam za to. Czyli tak, wchodzimy w naszego xamppa. E, wchodzimy w folder htdocs i tutaj mamy nasze, mm, foldery, które zrobiliśmy. W moim przypadku jest to Matters R P G. I tak, e, jak wejść? Wchodzimy localhost, E, nie pamiętam, jak to się nazywało, slash e, i wchodzimy na przykład meters i mamy naszą stronę. Następnie wchodzimy, na przykład jeżeli chcemy do e, MySQL-a, to wchodzimy localhost slash php myadmin i jesteśmy. I tworzymy tutaj na przykład bazę. E, Myślę, że nie będę pokazywał, jak bazę tworzyć, e, w moim przypadku jest to meters i tutaj mamy wszystko. Także jeszcze raz z wami kończę, pozdrawiam was, cześć!